Będzie pokaz sztuk walki. Walki. Mamy już sporo miejsca. Jest to chyba dla wielu z Was, którzy się interesują mangą, interesują się Japonią, dosyć ciekawa sprawa.
To skromna reprezentacja naszych. Z tym, że dzisiaj akurat otrzymałem nagrody zaangażowania i o najwyższym stopniu zaawansowania.
Trzy minuty do końca.
Do jakiej szkoły uczęszcza Sailor Uranus?
Powitajmy oklaskami wszystkie czarodziejki!
Są prawie wszyscy to wyglądali sami pieniądze
Czy wiadomo, ile ludzi jest?
Pierwszy
Nie działa.
czyli
I tu będzie wyświetlane.
Nawet, nawet sprzedają tam na tamtym stoisku teraz.
Tak, tam pan Jak on nie będzie miał, to dam.
Ale tego elementu
Aha, czy który ma więcej? A, szefie, który, w którym więcej jest czarodziejki z księżyca?
Dwa jego To było czarną
Z, w którym tomie, tak?
czarną to
No. Plus. Ja muszę żarcie za chwilę rozliczyć tylko.
Do picia ten Czy do picia chcesz?
Co? No, czekaj, ja ja
Śpiewa Moonlight Densetsu. Odważ... Grupa odważnych dziewczyn. Za chórki chociaż róbcie. Prosimy o brawa.
Watashi wa Tsukino Sugi, watashi wa Sailor Moon.
Watashi wa Tomohiro, watashi wa Sera Saturn.
No cóż, ja się nie będę tu po japońsku wybrniać, po prostu jestem y, Luna kotem.
Watashi wa Makoto Kino, watashi wa Sailor Jupiter.
Watashi wa Sailor Moon, watashi wa Usagi Tsukino.
悲しみよりもあなたに会えてよかった
Ja przebrałam się za Super Sailor Moon, ponieważ jest ona jedną z e, moich dwóch ulubionych postaci. Pierwsza to e, Ami Mizuno, e, czarodziejka z Merkurego, a druga właśnie Sailor, e, Super Sailor Moon.
Przebrałam się za czarodziejkę z księżyca, ponieważ jest to główna bohaterka i też bardzo ją lubię. Jest to jedna z moich ulubionych czarodziejek.
Przebrałam się za Lunę, ponieważ uważałam, że to będzie za dużo czarodziejek i chciałam być jakaś oryginalna, dlatego akurat za kota. Mogłam co innego się przebrać.
Bardzo się interesowałam Japonią zawsze. Poza tym lubię mangę i anime jeszcze dlatego, że jest niezwykła, jest w niej, zwłaszcza z manga shoujo, dużo miłości, a nie tak jak na przykład w Batmanie czy Supermanie, wszyscy się tylko biją, superbohaterzy, którzy nic nie robią.
Taką głębię ma sobie, jakoś tak przyciąga mnie do tego. I nawet jak byłam mała, oglądałam nie wiedząc jeszcze o tym, zawsze mi się jakoś tak podobało. Takie oczy głębokie z wyrazem, że wyrażało uczucia za każdym razem. I y, ruchy postaci były takie pełne, oryginalne. I spodobało mi się to i zaczęłam y, po prostu oglądać.
To jest konkurs wiedzy o czarodziejkach, uczymy się i trenujemy w ten sposób pamięć.
No, tego jest na, na przykład na, na, bardzo dużo, na przykład zapamiętać grupę krwi wszystkich czarodziejek, albo co oznacza jej imię, nazwisko.
Jak się ogląda anime, to bierze się na przykład z niektórych postaci przykład, że niektórzy są dobrzy, to się bierze dobre cechy charakteru, jak niektórzy są źli, to raczej się tego nie robi.
Ja lubię bardzo właśnie ten y, Hotaru, y, za którą się przebrałam. Ona jest, y, ona jest bardzo chorowita i ona ma dar uzdrawiania ludzi i to mi się w niej podoba. Y, na przykład w wieku pięciu lat rozumiała już teorię względności Einsteina. To jest y, raczej niepojęte dla ludzi.
Ale dopiero po przerodzeniu.
No tak.
Dopiero po odrodzeniu.
No właśnie. A na przykład e, biorę z niej przykład, jestem na przykład na niej podobna, też nie lubię W F u.
Jak na przykład jest przemiana, albo w ostatnim odcinku e, jest e, Serenity, jest naga i wszyscy to uważają za pornografię. To jest jeden z zarzutów, dlaczego właśnie niektórzy rodzice nie pozwalają em, oglądać.
Mam nadzieję, że jeśli będziemy nawet dorośli, to te dziecinne marzenia pozostaną.